Chodź tu. Nie, zostaw dzisiaj. O, jednak nie. Aktualnie kobra się bije z automatem.
Okidok. Brawo, Kobra. Przeciwnik na twoim poziomie w końcu.
Jak jesteś taki mądry, to dawaj 1v1 na zero.
Dobra,
No spoko, porobię cię.
No dobra.
chyba w Rocket Racing.
Grając na klawiaturze. W dodatku. O, idzie tu 2, 1, 3, 7.
O.
Został za 7 dych.
Gdzie? A widzę. Się. O. No i znowu mnie tak. Złodziej. Rabuś nie kradnij.
Czy mu zatańczyłem właśnie greedy?
Peter to rab.
Tak. Czy jestem z siebie dumny? Jeszcze jak.
Ty z toksiku. Ja lubię cię za to.
Dzięki wielkie.
Szybciej to atak. Skaczę ci na głowę. No, to się działo tak, że nie mógłbym ci chodzić po głowie.
Oj.
Tam.
To jest cały skład.
To się to tak działa? Razem ze mną cały skład. O.
Tak to robi ekipa.
O. Nie, zostawcie mnie!
Co jak co, ale dobre, dobre, dobre te lody od nich były.
Tak.
No.
O, tu krzak.
Zjadłem sobie. Zjadłem. Może jak to skibidi to ile ty ofajoryzuję.
Oj, te skibidi toilety to do mnie strzelają.
No. To trzeba było iść lunchpadem.
Ja nie wiedziałem, gdzie jest launchpad.
Ja nie chciał, ja nie wiedział.
Jak Peter.
O, dobra, mam rifta. Nie! Nie, no kurde, byłem na rifcie!
No nie no, Peter!
Ja cię!
No to co, nie możesz do niego wejść, czy nie?
Tyle!
Serio?
Nie mogę.
To weź stań gdzieś, ja ci Rocket Ride'uję tam. Ej, kolejny do ryzowania. No czemu tu nie ma żadnego fajnego leczenia białego?
Nie?
Nice. Bo ja potrzebuję z niego ammo i broni.
No spoko.
Dzięki.
Nie, no i się prawie sam zabiłem, zostaw się. O, jestem w krzaku, nie widać mnie. Ja go nie widzę, on mnie nie widzi.
Ole.
O.
No. Wymienimy się. Masz digla, ty mi dasz snajper.
Ja mam mraził trochę wyspę.
Dostał za stówę.
No weźcie przerytujcie, o. Widzę, twarda bania się zaś 5 swoją poszedł.
Leży.
Ty, ja idę na dropa, wali.
Dostał jeden za 105.
Dostałem za 100. Super.
Dostał za 105.
Nie.
Dostał za 105. Znowu ta Harley Quinn.
To 100 dostałem.
Dostał, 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 dostał. On ma zero na hita.
Walę mu kolejny na mordę.
Leży. Jest!
Dobrze! Ty, wlatuje do rifta rakietą! I bomba.
Mamy to, dobrze.
Peter, ja ci przynoszę szczęście. Znowu wygrałem. Wygraliśmy, jak byłem ja.
Jest.
S.